Przebieramy się. Wieszamy nasze rzeczy na hakach pod sufitem, przewracamy słomę i zabieramy się do kolacji. Deszcz leje ciągle i zimno jest coraz bardziej przenikliwe. Otwieramy wielką puszkę kapusty kiszonej z kiełbaskami i podgrzewamy. Wino na gorąco. Kapustą podzieliłem się z tym chłopakiem, bo biedak był bez pieniędzy i jadł na kolację suchy chleb. Był wzruszony, a wszyscy orzekli, że jesteśmy świetnie wyekwipowani i że widać, iż znamy się na sporcie. Jak dłużej z nami pomieszkacie, to zobaczycie, że tu wesoło. Ta stajnia i bariera niemiecka z ponurymi żołdakami w ciężkich hełmach. Wśród dowcipów i piosenek tych ludzi tutaj, tam to jest jak szary mur więzienny. Leżę na słomie owinięty w koc i czuję koło siebie dwa światy. Niemal ręką sięgnąć. I znowu, po raz nie wiem który, myślę o Francji. Pomimo wszystkich zarzutów, które można im robić, jest coś w tym narodzie. To jeszcze resztki tego, co było. I to może jest najsmutniejsze. To, co inni przeczuwali, za czym podświadomie tęsknili, Francuzi umieli wcielić i rzucić przed oczy w formie jasnej, zrozumiałej dla każdego, życiowej. Nie chcieli nadludzi, chcieli człowieka. I może dlatego ich wpływ był tak głęboki, tak ostro przeorał kulturę świata. Potem szli dalej siłą rozpędu. Wojna poprzednia ich wyczerpała. Co dali światu po tamtej wojnie? Już znacznie mniej niż im się zdawało. Rozkład? Wszyscy mówią i nikt nie rozumie, dlaczego Niemcy gdzie uderzą, tam zwyciężają. Mówi się o niedołęstwie, o zdradzie, o nieprzygotowaniu. Słusznie, ale każdy dziś zapomina, że w swojej krytyce używa złej miary. Mierzy wszystko Niemcami. I oczywiście nikt nie może wykazać tu tego samego przygotowania, co oni. Wszyscy podali się sugestii, odwrócili wielkości i jako miarę własnej słabości uważają potęgę Niemiec. Uważa się ich za zjawisko normalne. Ależ Niemcy są zjawiskiem anormalnym, które uderzyło w normalny świat. Normalny świat okazał się zgniły, zdezorganizowany i niedołężny. Jak niedołężnym jest człowiek goły, napadnięty przez uzbrojonego pijaka lub szaleńca.
Ani Polska, ani Francja, ani Anglia nie mogły im dać rady i nie byłyby im dały rady, gdyby organizacja ich była nawet stokroć lepsza. Bo żeby móc się z nimi zmierzyć i wytrzymać natarcie, zarówno Polska, jak i inne państwa powinny były przestawić się na styl życia równie nienormalny i obłąkany, jaki był w Niemczech. Na tę jednokierunkową ideę i podciągnięcie do niej wszystkich innych zagadnień. I od dłuższego czasu. W czasie wojny światowej starł się przeciwnik z przeciwnikiem. Dziś zderzyły się dwa światy, dwie religie. Przecież świata Niemiec nie można uważać za normalny, nie można używać go jako miary. Dzisiaj Anglia poradzi sobie z Niemcami dopiero wtedy, gdy sama przejmie ich metody i sposoby, a może częściowo i światopogląd. Napoleon. I jestem prawie pewny, że choć Niemcy przegrają tę wojnę, to wiele idei z ich koncepcji świata, koncepcji ekonomicznych i społecznych wsiąknie w całą Europę, jak wsiąkły koncepcje napoleońskie rozniesione jego wojną. Widzę dzisiaj zupełnie jasno, że świat nie mógł pobić Niemców, bo po prostu był tym innym, starym światem wolności. Świat wolności, praw wolności, nieraz także okrutnych, nie mógł się oprzeć dobrze zorganizowanemu niewolnikowi. Usprawiedliwiam ten stary świat właśnie tu, na słomie, w tej brudnej stajni. Posłucham piosenek i dowcipów, które zrodzić mogła jedynie wolność i słowa, i myśli, i opinii. Brak dyscypliny, brak karności i samozaparcia. Płacimy za to wszystko, cały świat płaci, bo choć może pozornie, lecz kierował się on ideą człowieka ze skóry i kości, a nie ideą istoty poświęcającej się dla dobra tak zwanych przyszłych pokoleń i wielkości, utopii. Jeżeli nie dawał wolności naprawdę, to dawał jej złudzenie. Ten inny nie daje nawet złudzeń. Kulę się pod kocem, bo nagle z przerażającą jasnością dostrzegam, że Niemcy wywracają wszystkie pojęcia, wszystkie wartości. Dotąd wierzyło się w siłę i w wyższość człowieka wolnego. Niemcy nauczyli nas już, wdeptali w głowę myśl, że zdolnym do prawdziwego wysiłku jest tylko niewolnik, że tylko on potrafi naprawdę budować i tworzyć. Niemcy niszczą nas bardziej od wewnątrz niż na zewnątrz. Skutki tego mogą być potworne. I równocześnie, gdy myśl pokrywa się gęsią skórką, nucę wewnątrz walca z Fausta Gounoda.
Myślami też jestem na pograniczu. W myślach też odczuwam linię demarkacyjną. Aż nagle widzę znowu cienkie, wygolone i rude brwi panny Dory. Sypią się słowa niemieckie, układają w zdania, spadają w takt kropel deszczu za ścianą. Wspomnienia senne i rozmazane. Sens? Te hełmy? Tam, w dżungli Konga, nad brzegami jakiejś rzeki, Frobenius wspominał dziwną termitierę. Wysoki stożek, nad nim przepiękna kopuła pocięta korytarzami i arteriami, w których malutkie mrówki poruszały się z rytmicznym dźwiękiem. Cicho i spokojnie. Lecz co 4 tygodnie ten spokój nagle pryskał. Z wewnątrz dolatywały odgłosy jakby eksplozji, głuchych wybuchów. Aż w któryś dzień powierzchnia termitiery była zniszczona. Kanały otwarte i tysiące żółtawych trupów walało się w czerwonej ziemi ruin. Kopuła pękała. W nocy, w świetle lampy, widziało się młodą generację tego samego gatunku termitów, która wyszedłszy z dolnych warstw termitiery, mordowała i niszczyła górę bez reszty. Nocy następnej uprzątała trupy i zwaliska, tworzyła swój ład i znowu następował okres ciszy i spokoju. Dlaczego zaczynał książkę, której tytułu już nie pamiętam, właśnie od tego? Fräulein Dora, was meinte er? Fräulein Dora wyciągała z torebki papierosa, słuchała, czy nikt nie idzie i szybko częstowała mnie. Potem płynął i łamał się chwilami jej zgrzytliwy głos. Als höchste Ordnungsform der Menschen wird heute von den Deutschen der Staat betrachtet. Nach der Hegelschen Philosophie war er der höchste Wert auf Erden und verpflichtete als solcher die Menschen, sich ihm bis zur Aufopferung des Lebens hinzugeben. Fräulein Dora, diese Wertung ist falsch. Das ist falsch. Das ist ein Wahnsinn. W ciemnej nocy chlupie deszcz. Wiatr rzuca strumieniami wody o ścianę i szarpie drzwiami. Leżę pod kocem skurczony jak gąsienica przebita szpilką i wiję się, nie mogąc usnąć. I tylko ciągle coś tańczy w takt walca z Fausta.